Nie żyje Jerzy Stuhr, wybitny aktor, reżyser i wykładowca. Wiadomość potwierdził w rozmowie z Onetem jego syn. 77-letni aktor przeszedł zawały serca i cierpiał także na nowotwór krtani. Jerzy Stuhr był jednym z najwybitniejszych aktorów filmowych i teatralnych oraz dubbingowych. Zanim zajął się aktorstwem, studiował polonistykę. Po studiach aktorskich w krakowskiej PWST rozpoczął pracę w Narodowym Starym Teatrze. Przez lata grał tam też swój monodram Kontrabasista. Szeroka publiczność poznała Jerzego Stuhra w połowie lat 70. jako współprowadzącego programy telewizyjne z cyklu Spotkanie z Balladą. Talent komediowy Stuhra można było podziwiać m.in. w filmach Juliusza Machulskiego King Size Killer i Seksmisja. Nie można też zapomnieć o dubbingowych kreacjach Jerzego Stuhra. Tą najsłynniejszą dubbingową rolą pozostaje Osioł ze Shreka. Ponadto był uznanym reżyserem. Stał za kamerą na planach m.in. Spisu Cudzołożnic, Pogody na jutro, Korowodu czy Obywatela.